Rokelon dwa K jebie w dupę Miszora, kiedy jego zapina, wtedy jest braga. Krzyczy całe osiedle, przestań to robić, a on niestety musi swego ładuj.
Ja nie, ja nie wiedziałem, nie wiedziałem, że on ma te.
Co ty tak robi cały czas?
Zapierdala o podłogę, ja nie mogę. Co ty rok odpierdalasz, jesteś moim bogiem. Kocham cię ziomuś za to co mu robisz. Czy możesz go jeszcze głębiej włożyć? Wkładaj do dupy Miszorowi. Niech mały się dowie co to jest dorosłe życie. Wkładaj go do wora, wkładaj Miszora, ładuj frajera, ładuj go w dupę, niech czuje co to ból. Niech dostanie zapalenia płuc od kutasa twojego, od twojego tłustu. Dalej rok, naszczaj mi do biustu. Będzie dobrze, będzie grubo, zostań moją chlubą. Teraz ja pojadę cię arbuzem prosto w twarz. A co to jest? Co to jest czerwone? Co to, co to, co to, co to jest czerwone? Co to, co to, co to, co to jest czerwone? Co masz na czole, co masz na czole? Zaczynamy drugą zwrotkę, teraz Perla twoja kolej. A ty Rojo, do śmietnika sobie polej, polej sobie szyną, kiedy tylko możesz to zrobić, bo inaczej będziesz musiał się dobić jak Miszo roka w dupę. Teraz ładuję, jest zamiana, ja to toleruję, to jest dobre, że się zamieniają, zamiana jest rolami, bo inaczej byłoby niesprawiedliwie między nami, między nami, panami, youtuberami.
Kurwa, zalewam i chuj!
Jest współpraca, jest zgoda. Miszo, zrób mi loda, bo inaczej będzie zgoda na roli, bara, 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 chuj. Żyj mój chuj, Miszor jest mój chuj. Dobrze idzie to mu, rok się dobrze wytresował jak wiernego psa. Ała, ała, doszłam. Miszor! Miszor! Zrób mi dobrze! Miszor! Miszor!
Jestem białym czarnuchem, cały dzień dealuję i całą noc palę rzeżuchę. Jestem białym
Yo, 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 jak wytoczował Oskar, Oskar, Oskar!
skórę, ale czarną duszę. W tym mieście zrobiłem Palermo, ty jesteś zwykłą ofermą. Wita się z pierdolem jak dziwka, wita się ze spermą.
Szmato.